Witam serdecznie, mam nadzieję, że będzie widać. Dość dobrze. Tak. Ja tu dzisiaj robię przecinkę, Ewelina pojechała. Ten dolny korpus coś tam widać. To jest mało ważne może teraz. Kwestia jest taka, będę układał rodzinkę tą do zimowli. Tak. Będę układał tą rodzinkę do zimowli. Przyniosłem już sobie rameczki. Tak, dwie tu bardziej osłonówki. I w środek bardziej pszczołówki. Jestem ciekawy, na ile uda nam się je ustawić. Bardzo bym chciał, żeby one po prostu siedziały 7-7. Tak? 7-7 to jest fajnie, te zewnętrzne tworzą osłonowe. Tak? I w środku jest 5 ramek dla pszczół po 5. Więc to jest fajna opcja, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak? O. Ostatnio się uczę używać tych moich skrzynek plastikowych, bo one są lżejsze właśnie do przenoszenia. No i jadę, tak? I to jest rodzinka co? Odjąłem starą matkę z zeszłego roku. Ona tu się rozpędziła, tak? I teraz już ją układam do zimy. One już dostały słoik. One są już na trochę ramek. Więc trzeba przejrzeć to gniazdo i zobaczyć, jakie ramki nadają się nam do góry. Tak? A być może jakie na razie odejdą całkiem. Kwestia jest taka, że tą górę bardziej, to co tutaj jest, to wolałbym przerzucić do góry. Nie? Ale musimy zobaczyć, jaki czerw tam jest, jak plastry wyglądają, czy jak to wygląda z tą trutówą, tak? Bo dużej ilości trutówy w środku bym nie chciał. Prawda? Więc musimy to obadać. Pszczół widać, że jest. Zrobiło się elegancko, tak? Żadnej ofiary losu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Idziemy obadać, jak to wygląda. Fuh.
Tu jeszcze budują. Tak. Idę zobaczyć, jak to tam robią. Tu pszczołówka, tu pszczołówka, bo przeze mnie dołożone. Idę zobaczyć raczej ramkę, którą miały odbudować. No i elegancko, tak? Wszystko jest. Ja tą ramkę przełożę tutaj w środek, żeby one chętniej przeszły. Tak. Fu. Ten dym tu pędzi. To jest ramka na pewno zrobiona w tym roku też. Też elegancko. To tą jedną ramkę przełożymy na dół. Tak, i tamte ramki są ok. Tak. Więc to by poszło do góry. Jak wygląda ta ramka? Tu jest zajajkowana i w ogóle, więc jak ja będę teraz je podkarmiał, to to akurat pasuje. Tak. 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, zobaczymy jak ta. Elegancko, pszczoła się wygryza i w ogóle. O, i chodzi moja matka. Gdzie ona tu chodzi? Chodzi. Tak, chodzi. To jest jakaś mieszanka mojego mojej włoszki z krainką. I to jest matka z ubiegłego roku. Tak? Lunta jest. Więc słuchajcie. To tutaj wędruje. Tak. Pyk. I teraz zobaczymy, co na tej ramce siedzi. Czerw kryty i w ogóle. Nie? A co na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak. I ta by mogła służyć jako osłonowa rameczka. Nic na niej nie ma czerwiu, ni nic. Więc tą ramkę typowo dwie ramki czerwiu zlądują na dolny korpus. Tak, taki numer im odwalę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak. I teraz robimy, nie? Mamy tu kładę beleczkę. Tu teraz odrywamy normalnie ten korpus. Nie? Pyk. Pyk. O rany, ktoś dzwoni.
Halo?
No halo?
Nagrywam.
No ale mówię, że kiełbasy i bułki miałeś w tym worku, to czemu piszesz, że na pewno nic nie będę?
A bo ja nawet... A ty mi coś zostawiłaś już.
No wisi na szopie, przecież mówiłam to do ciebie, że wisi na szopie bułki i kiełbaski takie dobre.
No dobrze, dobrze. Dobrze, to jak mam kiełbaski, to się bardzo cieszę. Ustawiam rodzinę na zimowlę, nagrywamy.
I wodę tam też masz. No, hej.
No hej, pa. Dobrze, słuchajcie. Tą górę mam 7 rameczek w tej chwili. To będzie moja góra, tak? To jest mój dół. I tutaj też zrobimy z tego 7 rameczek. Tutaj tak odbudowują, ale ogólnie nie muszą teraz tego zrobić już do końca, tak? Widzę, że jest dojajkowane i w ogóle fajnie, nie? I teraz tu mam taką pszczołówko trutówkę, nie? Trochę ją nakierowuję, żeby była prościej. Tak, i daję ją od wylotka. Pyk. Tak? Teraz daję ładną pszczołówkę. Trochę ma tu na sobie czegoś. Trochę ma tutaj trutni, ale to nic. Tak. Elegancko. Oj, tu jakiś matecznik oszukany by był później, nie? Elegancko. Ważne, żeby tutaj nie miały napaprane, bo wtedy ramki będą za wysoko, ale jak mamy taką ramkę w miarę, no to jest ok, nie? Pyk. Teraz dam te ich dwie z tym ich czerwiem z góry. Tak. Ta nieodbudowana do końca w środku, ona taka może być. Ona może taka zostać do zimy. Ona taka może zostać. Może zostać. Nie? To osłonię taką rameczką. Trochę może tu ją przyskrobiemy. Dobrze. Jak doły, no nie jest źle. Nie? Pyk. Chociaż nie musimy ich teraz skrobać. I tu teraz mam taką piękną ramkę, piękną, nie? No, ona może być. Taka. Tak. Elegancko. Pyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i tutaj mam teraz gorszą taką ramkę, tak? U góry jest trutówka, na dole jest pszczołówka, prawda? Tu jakieś zaczątki mateczników, coś ten. Ja sobie zawsze to czyszczę, tak? Już jak ja tak układam rodzinkę, tak? Pyk. Nie? Jest.
Na zicher. I teraz znowu mi się przykleiło do palca. Dobra. <laughs> I teraz pyk to. Dobrze. I te ramki są ładnie złożone do siebie. Tak. I teraz robię taki numer, że najlepiej bym włożył pustą. Dobrze. I teraz tutaj włożę pustą, bo czasami pszczoły oszaleją i zaczną budować w trakcie wkładania im wszystkiego innego. I teraz już pszczoły tutaj uważam, że na ramkach siedzą bardzo podobnie jak w Barci troszeczkę. Wysoko, ale dość wąsko. Tak? Gitara, nie? No i to jest według mnie tak pszczoły by mogły stać do usranej. Teraz. Jak zaczną budować tą ramkę, to można im włożyć ją w środek, a tutaj dać znowu pustą. Tak? No i zobaczymy, co się stanie. Ale możemy to zrobić. Ale to później, nie? Zobaczymy, jak one pójdą. Teraz są tak. Teraz będę je podkarmiał słoikiem. No i one będą u góry robić zapas pokarmu i będą schodzić niżej. Ale nadal będą miały możliwość robienia czerwi i w ogóle wszystkiego, bo ich nie zaleję, bo to jest niemożliwość, tak? I to jest super. No i dobra. Stawiamy gdzieś to tu. Antymotylicowo. Tak. Teraz na razie zamykam tą górę, o, całą. Tu mają przejście do tego syropu. Nie? O, tak może nawet trochę niechlujnie, to nic. I już przyniosłem sobie trzeci korpus. Voila. Który będzie stał na nich. I teraz ewentualnie robię jakiś porządny patyczek i zaraz pójdę im po syrop. Tak? Wleję im całą i damy. Uważam, że takie... Coś tu się buja. No by trzeba było coś podłożyć. Słuchajcie, uważam, że takie ustawienie pszczół jest całkiem, całkiem. Nie? I nie widzę w tym nic strasznego. Tak? O ile pszczoły mają możliwość zbierania pyłku przez cały ten okres teraz. To my, dając im ten nasz cukier, my zrobimy to, że tu powstanie dużo czerwiu i one rzeczywiście mogą siedzieć tak. Nie. Ojej. No cholera.
Dobra. Bo jak ja je teraz tak ustawię, to one tak mają siedzieć, nie? O! Dobra, podłożyłem jakiś kawałek kijaszka. Jest ok, teraz ul stoi stabilnie. Słuchajcie, ja pędzę po cukier, po prostu włożę im tu cukier, zamknę je tam po mojemu, nie? I to by było to wszystko. Życzę Wam miłego dnia. Tak rodzinkę rozbudowuję na właśnie dwa korpusy i według mnie na przykład ta rodzinka, jak ustawiłem ją teraz, to ona by mogła tak już siedzieć do ukichanej. Zrobić jej pokład pokarmowy do pół ramki wielkopolskiej i one mogą tak siedzieć, nie? A później tylko je doładować. No. Na przykład, nie? Z taką rodzinką, która już jest zrobiona teraz. Uważam, żeby mogło tak być. Dodatkowo zacznie kwitnąć nawłoć, więc one sobie nanoszą jeszcze tego wszystkiego i one się ładnie na tym rozbudują i do zimy i w przyszłym roku znowu pokażą być może klasę, tak? I to <laughs> by było to wszystko i życzę powodzenia.